Witajcie kochani na kanale DronoweLoty. W dniu dzisiejszym porównamy sobie Mini 2 do Mini 3 Pro. Nie będzie to jednak porównanie czysto techniczne, nie będę się skupiał na parametrach, bo jak wszyscy dobrze wiedzą, Mini 3 Pro jest lepszym dronem, nowszym, ma więcej funkcji, więcej usprawnień. Nie o to w tym filmie chodzi. Ja chcę Wam wskazać takie drobne szczegóły, niuanse, które mnie osobiście drażnią, które miał Mini 2, a nie ma Mini 3 i to Wam zaraz postaram się przybliżyć. Mini 2 miałem rok czasu. Kupiłem go nowy, sprzedałem. Dzięki uprzejmości Kamila mam go znowu. To jest mój dron. Mini 3 Pro mam jakiś miesiąc czasu, ale to już wystarczy, żebym zauważył kilka szczegółów, które mnie w nim drażnią i których mi brakuje. Dlatego nie przedłużając, jedziemy z koksem. Pierwszą rzeczą, która mnie drażni w nowym Mini 3 Pro, nowym, on już jest rok czasu z nami, tak? Ponad. Ale dla mnie jest to nowy dron. Pierwsza rzecz, która mnie drażni, to torba. Dopóki nie miałem obu w rękach, byłem przekonany, że są tej samej wielkości. Natomiast jak zobaczymy jedną i drugą, ewidentnie widać, że do Mini 2 jest większa, dłuższa. Przez to ciągle mam problem z tym, że ta torba jest po prostu wypchana. Ciężko jest upchnąć w nią zarówno drona, kontroler, hub z bateriami, jakieś filtry, jeszcze kostkę do ładowania. No niestety, nie oszukamy tego, że tu jest więcej miejsca, bo jest po prostu większa torba. Do tego jeszcze dochodzi, że Mini 2 miało taki fajny uchwyt, którego mi niesamowicie brakuje. W Mini 3 go nie ma. Niestety poskąpili go nam. Szkoda, bo uwielbiałem w ten sposób nosić drona. Mega wygodne to było. Co dalej? Sama torba generalnie wygląda tak samo. Różnicą jest sam hub, którym zmienili orientację baterii. Ale to też wiecie, tak? Tylko nikt Wam nie powiedział, że przez to będzie mniej miejsca w torbie. Tu mamy baterię bokiem, tu mamy baterię wzdłużnie. No chyba nic więcej nie muszę mówić. To jest pierwsza rzecz, która mnie drażni w nowym Mini 2, czyli torba oraz zorientowanie baterii w hubie.
W Mini 2 było więcej miejsca w torbie. Tam jeszcze mi się powerbank mieścił, którym sobie doładowywałem drona, a do Mini 3 już tego nie wcisnę. Niestety, no cóż na to poradzić. Trzeba iść do przodu, tak? Kolejna różnica między Mini 2 a Mini 3 Pro to sam fakt, jaki jest sprzedawany. Mini 2 można było kupić w wersji Fly More Combo, Mini 3 można kupić w wersji Fly More Combo, Mini 3 Pro niestety nie. Kupujesz samego drona, a zestaw Fly More Combo trzeba dokupić osobno. I pomimo tego, że wydajemy więcej, dostajemy mniej, bo zarówno nie dostaniemy w wersji Mini 3 Fly More Combo, z pakietem Fly More Combo, nie dostaniemy ani blokady śmigieł, którą musimy dokupić akcesoryjną, bo nawet DJI jej nie produkuje. Mini 2 była w zestawie. Ani kostki do ładowania, bo w Mini 2 była w zestawie 18W, która pozwalała na quick charge i dzięki temu baterię ładowaliśmy około godzinę czasu. Tak, chyba koło godziny czasu się ładowała bateria do pełna. W Mini 3 Pro kostki nie ma w zestawie, musisz dokupić. Ale nie wystarczy taka, ta jest za słaba. Żeby ładować Mini 3 Pro quick charge'em, czyli szybkim ładowaniem, musisz mieć minimum 30 W i złącze USB-C. Przez to te kostki są troszkę większe, ponieważ więcej mocy muszą wygenerować, więc przetwornica i cała elektronika zajmuje więcej miejsca. Więc nie dość, że mamy ciasno w torbie, to jeszcze kostka dodatkowo nam je wypycha. Jeszcze jednym niuansem jest to, że w wersji Mini 2 Fly More Combo dostawaliśmy zapasowe drążki do kontrolera NC1. Ja Mini 3 Pro również kupiłem w wersji NC1, czyli bez ekranu. Dlaczego, to Wam powiem później na końcu. Przyżydziłem, tak, wiem, przyżydziłem, ale to później. Tam nie ma zapasowych drążków, tam dostajemy tylko zapasowe śmigła i śrubokręcik do ich zmiany. I to tyle, nie ma więcej na wyposażeniu. Kolejną różnicą między tymi dwoma dronami jest fakt, w jaki sposób wyciągamy baterię. Wiadomo, w Mini 3 konstrukcja się zmieniła, bateria ma zapadki. Na pewno zabezpiecza ją to przed przypadkowym wypadnięciem, ponieważ w Mini 2 chyba raz mi się zdarzyło, że bateria wyskoczyła. Na szczęście to było niegroźne, ale zdarzył się taki fakt. Przypuszczam, że tutaj nie powinno to nastąpić, natomiast zabrano nam pewną ergonomię. Ja nie wiem, czy ktoś na to zwrócił uwagę. W Mini 2, nawet jeżeli mieliśmy drona w torbie, kamerą do dołu, z założonymi osłonami śmigieł, to dalej mieliśmy możliwość otwarcia klapki i wyjęcia baterii celem ładowania jej w hubie.
W Mini 3 Pro, tak samo w Mini 3, nie zrobimy tego. W Mini 3 Pro, żeby to zrobić, musimy wyjąć drona. Jeżeli mamy blokadę śmigieł, to musimy ją zdjąć, bo żeby dostać się do baterii, musimy rozłożyć przednie ramiona. I dopiero wtedy mamy dostęp do zapadek, dzięki którym wyciągamy baterię. Mało ergonomiczne to jest. Czasami chcemy naładować baterię bez wyciągania go z torby, bo idziemy gdzieś, trzeba szybko podładować baterię, żeby uzupełnić stan. No tu jest trudniej. Trzeba się więcej narobić. Nie jest to może jakaś wielka wada, natomiast jeżeli chodzi o samą ergonomię użytkowania, ja wolałem tamto rozwiązanie, pomimo tego, że zgadzam się z tym, że to może być bezpieczniejsze. Kolejną różnicą wynikającą z konstrukcji tych dwóch dronów jest fakt zastosowania innych śmigieł. Tu mieliśmy całe z tworzywa, przez co były bardziej odporne na drobne uszkodzenia. Jakieś cieniutkie gałązki nie były im straszne. Nic się z nimi nie działo. Naprawdę trzeba było mocno gdzieś przygrzmocić, żeby urwało albo złamało śmigło. W Mini 3 Pro i w Mini 3 mamy śmigła zdecydowanie większe, zakończone takimi gumkami jak w serii R. Dzięki temu ten dron jest cichszy, ma zdecydowanie niższy ton śmigieł, jest taki bardziej przyjazny dla ucha, bo ten brzęczy bardziej. Ale te gumki po uderzeniu w jakąś cieniutką gałązkę po prostu odpadają. Ja osobiście nie mam odwagi później latać i wymieniam komplet na nowy, bo no co, kto wie, co się stanie, prawda? Teraz zademonstruję Wam najbardziej wkurzającą rzecz, którą zrobili producenci DJI Mini 3 Pro. Z uwagi na rozmiar Mini, ja zawsze zarówno startowałem nim z ręki, jak i lądowałem do ręki, co było dla mnie mega wygodne, nie musiałem stosować żadnych mat ani nic. Dron nigdy nie widział trawy, nigdy nie widział jakiegoś błota, bo lądowałem nim do ręki i startowałem nim z ręki. Teraz pokażę Wam, jakie to jest proste w Mini 2, a czym się różni to w Mini 3. Spójrzcie. Uzbrajamy drona, podrzucamy i on zostaje w powietrzu. Tyle. Wystarczy nawet go puścić i on zostanie w powietrzu. On zostanie w powietrzu, on nam nie spadnie. Natomiast w Mini 3 Pro przecież nie mogli tego zepsuć, prawda? No to patrzcie.
Ani razu. W Mini 2, przepraszam, w Mini 3 Pro, żeby wystartować z ręki, musisz dodać throttle. Kolejną różnicą związaną ze lądowaniem do ręki jest to, że Mini 2 z uwagi na to, że był pozbawiony czujników, po prostu podlatywałeś, wciskałeś drążek w dół i on po zawahaniu, ale jednak lądował Ci ładnie do ręki. I na tyle. Rozbrajał się, koniec. W Mini 3 z uwagi na czujniki, które można wyłączyć, ale kto to robi? Po to je masz, żeby z nich korzystać. Nie ma możliwości, żeby podlecieć na tyle blisko do siebie, żeby wylądować do ręki. Dron po prostu nie będzie chciał do Ciebie podlecieć. Ja to rozwiązuję w ten sposób, że ustawiam się bokiem, ponieważ boki nie są monitorowane przez czujniki i dopiero wtedy mogę podlecieć na tyle blisko, żeby sobie wylądować do ręki. Kolejną różnicą, która różni te dwa drony, jest sposób, w jaki w trybie Cine reagują na ruchy drążkiem. Zademonstruję i zobaczycie, o co mi chodzi. Usprajamy drona. On już jest w powietrzu. I teraz wykonuję delikatne wychylenia. Nawet wykonując pełne wychylenie, dron naprawdę wykonuje delikatne wychylenia w płaszczyźnie. Na normal już jest troszkę lepiej, bardziej, na sport już wiadomo. Taka mała rzecz, a cieszy, tak? Dzięki temu mogliśmy precyzyjnie sobie podlecieć koło jakiejś przeszkody, nie bać się, nawet omyłkowe, pełne wychylenie drona powodowało to, że on delikatnie wychylił się i tak dalej. Można to było bardzo szybko skorygować. W Mini 3 Pro sprawa ma troszeczkę się inaczej. Ten dron jest bardziej narowisty, bardziej zdecydowanie reaguje na ruchy drążków, zwłaszcza w osi roll. Między innymi dlatego na przełomie marca, kwietnia DJI wypuściło aktualizację, na której możemy sobie ustawić rate'y dla danego ustawienia. Ale teraz Wam zademonstruję, jak to wygląda. Pomimo tego, że mam rate'y w ustawieniu Cine ustawione na minimum, jak on się zachowuje w porównaniu do poprzednika.
Oś roll. To jest bardzo delikatne wychylenie, ale jak zrobimy pełne, to jest ustawienie Cine. To od Ciebie, użytkowniku, pilocie, wymaga troszkę większego skupienia, bo pomyłka i niezamierzone wychylenie drążka w kierunku, w którym nie chcesz, może się skończyć na przeszkodzie. On jest bardziej narowisty, co mam nadzieję było widać na filmie. On nawet w ustawieniu Cine robi wychylenie w takim stopniu, gdzie poprzednik robił tak. Różnica jest znacząca. Kolejną różnicą są światła obrysowe na Mini Trójce. One ładnie mrugają na zielono, statusy i tak dalej. W momencie, kiedy lecimy, mrugają na zielono. Możemy się łatwo zorientować, jak dron jest zorientowany w powietrzu i tak dalej. Bardzo to pomaga. Natomiast nie rozumiem powodu, dlaczego w momencie rozpoczęcia nagrywania one gasną. W dzień i tak ich nie widać. W nocy bardzo to pomaga, natomiast w momencie rozpoczęcia nagrywania już nic nie wiesz, bo one gasną. Dlaczego tak zrobili? Nie wiem. Ja to zauważyłem dopiero podczas użytkowania, gdzie byłem przekonany, że mając oświetlenie tu z przodu, wystarczy tylko dokleić jakieś dodatkowe akcesoryjne zgodne z przepisami na przód. Już mniej więcej będzie wiadomo, tak? Tylko w momencie nagrywania obrysówek już nie ma. Czy nie można było zorientować tego troszeczkę inaczej, jeżeli bali się, że wpłynie to na obiektyw, na jakość materiału, że jakoś będzie to światło zakłócać? Nie mogli tego inaczej zorientować, nie wiem, dać do dołu, do spodu, żeby mogło się to świecić cały czas? No jak już dali, to mogli to zrobić z głową. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Światła obrysowe gasną w momencie rozpoczęcia nagrywania. Nie wiem, czy byłeś tego świadomy. Kolejną różnicą z uwagi na stan, jak długo ten dron już jest na rynku, jest to, że mamy odblokowane SDK, czyli deweloperskie oprogramowanie, dzięki któremu producenci inni i niezależni od DJI mogą wypuszczać oprogramowanie do sterowania dronem. Chodzi mi tu o aplikację typu Litchi.
Tutaj mamy pełne wsparcie tego drona. Dzięki temu mamy rozszerzoną funkcjonalność o waypointy, o możliwość programowania lotu i inne funkcje, o których nie będę tutaj wspominał, bo kto używa Litchi, to wie, co to może. Natomiast w Mini 3 Pro, zarówno jak Pro, jak i trójce, SDK mamy udostępnione już w kwietniu. Mamy teraz przełom maja, czerwca. Nie wiem, kiedy będę upubliczniał film, ale na tą chwilę Litchi go nie wspiera. Przez co mamy między innymi ograniczoną funkcjonalność. Waypointy w Mini 3 Pro to tylko tyle, co w aplikacji związane z hyperlapsami. Nie zapiszesz trasy, nie zrobisz normalnego waypointa w trybie zwykłym wideo. Między innymi dlatego, bo obiecałem, że do tego wrócę, między innymi dlatego przyrzydziłem do kontrolera i nie wziąłem RC1 z RC z ekranem, tylko wziąłem NC, bo liczyłem na wsparcie dla aplikacji Litchi. Mam ją, fajna jest, daje dużo możliwości. Jeżeli wiesz, co chcesz, to naprawdę otwiera tego drona na wszystko. No tu jeszcze nie. Tu trzeba jeszcze poczekać. Na koniec, na podsumowanie powiem Wam tak. To nie jest tak, że ten dron jest lepszy pod każdym względem, a ten jest do niczego. To jest moje zdanie prywatne. Miałem jednego, mam drugiego i uwierzcie mi, że w tym brakuje mi kilku rzeczy, które miałem w tym. Wiadomo, to jest lepszy dron. Ma lepszą kamerę, ma możliwość nagrywania w D-Cinelike'u, ma możliwość nagrywania w pionie, ma lepszy montaż baterii, ma większy rozstaw ramion, większe śmigła, przez to jest stabilniejszy, cichszy i ogólnie pod wieloma względami jest lepszy. Natomiast brakuje mi rzeczy, które mieliśmy w tym, a zostały nam odebrane. Dlaczego? Co to broniło, żeby torbę zostawić tej samej wielkości? Co to broniło, żeby zachować ten tak zwany throw start, że dron zostaje w powietrzu? Baterię można było troszeczkę zaprojektować inaczej, żeby można było ją wyciągnąć. Ten wystarczyło zapadki dać w inny sposób. Można było. No, teraz sama obsługa oprócz latania dronem jest troszeczkę trudniejsza w tym, bo więcej trzeba dokupić, trzeba więcej pieniędzy wydać. Sam dron od Ciebie, użytkowniku, również wymaga troszkę więcej, ponieważ w mojej ocenie jest bardziej narowisty w powietrzu. Ten był taki spokojniutki, dużo wybaczał. Tu musisz być po prostu lepszym pilotem.
On się za to odwdzięcza lepszym obrazkiem i lepszą stabilnością, ale bardziej musisz uważać na to, gdzie latasz i jak latasz, żeby przypadkowo nie wlecieć w przeszkodę, żeby nie uszkodzić końcówek śmigieł. No cóż, tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrybowanie. Zapraszam nowych użytkowników, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, do zostawienia lajka, do zostawienia subskrypcji. I co? Zapraszam na kolejne dronowe loty. Trzymajcie się!